A co tutaj się dobrego dzieje? Cześć drodzy widzowie, witam w kolejnym odcinku z mojej działki. Dzisiejszego filmu miało nie być, dlatego że rozpoczął się długi weekend, a właściwie przed długim weekendem, bo jest poniedziałek, 28 chyba kwietnia. I miałem dzisiaj odpoczywać, ale z racji tego, że jestem takim człowiekiem, że nie jestem w stanie odpocząć, to przyjechałem na działkę. I postanowiłem zrobić po drodze, jadąc, zajechałem do tym razem Obi i postanowiłem zrobić mojej małżonce niespodziankę. Mianowicie kupiłem takie oto cuda. Sadzonki róży. I teraz tak, niby róży się już nie powinno sadzić, ale są dwie wersje. Jedna mówi o tym, że już się nie sadzi róży, a druga mówi o tym, że jest ostatni dzwonek na sadzenie róż. W związku z tym trzymajmy się tej <laughs> drugiej wersji, tej lepszej. Zaufajmy temu, kto to napisał w internecie. I teraz tak, nie znam się kompletnie na tym. Sadziłem kiedyś różę, po prostu ją u babci na cmentarzu. Wsadziłem po prostu w ziemię, podlałem i do dzisiaj pięknie rośnie, więc uważam, że tutaj zrobimy to samo. Nie wiem nawet, co to są za gatunki. Były na wyprzedaży, 11 zł za każdą taką sadzoneczkę. Tu jest taka ładna. Tu nie wiem, czy coś jest napisane więcej na ten temat. Nie, róża klasa A. Tu mamy taką żółciutką. Takie krzaczki. A tu nie wiem, dlatego że były wsadzone takie coś i takie coś. Więc nawet nie wiem, co to jest. Więc wymyśliłem, że zasadzę to tutaj. Przed tą siatką. Oczywiście w przyszłości, jeżeli to by się rozrosło, a miejmy nadzieję, że się rozrośnie, to tutaj to podeprze się jakimiś kijkami, jakieś konstrukcje się zrobi. W równych odstępach, ponieważ to się powinno rozrosnąć na takie duże krzewy. Tu zasadzę. Ale to nie są wszystkie niespodzianki na dzisiaj.
No właśnie, zapomniałem jeszcze powiedzieć, trawa, jak trawa. Coś tu się zaczyna dziać. Nie wiem, czy to widać. Pojedyncze źdźbła zaczynają wychodzić. Nie jest to niestety luksus, ze względu na to, że pogoda była fatalna, bo dopiero w weekend trochę popadało, ale to musi niestety popadać moim zdaniem kilka dni i potem być ciepło, żeby to ruszyło. Dzisiaj jest który? Siódmy, ósmy, dziewiąty dzień od zasiania trawy. Także coś się dzieje, ale to dajmy temu jeszcze czas. Oczywiście tu są takie przebitki jeszcze starej trawy, a właściwie chwastów, ale tak jak powiedziałem, to nie będzie wersal ani boisko, więc to może sobie zostać. Co ja kupiłem jeszcze? Już Wam pokazuję. Oczywiście na grilla coś, bo dzisiaj sobie tutaj obiadek zjem. Zobaczcie, co kupiłem. To będzie <laughs> reklama Obi. W Obi wyprzedaże po 2,98 za cebulki kwiatów. Kupiłem całą armię i zasadzę to małżonce tutaj przed wejściem. Tu z tej strony. Tu będą róże. Tu będą kwiaty. Nic o tym nie będzie wiedziała, dowie się dopiero z tego filmu. Albo może jak to wyrośnie, to wcześniej. Ale chciałbym, żeby się dowiedziała z tego filmu, żeby to była taka niespodzianka. No o różach to się wcześniej dowie, bo zobaczy krzaki. Ale to wyrośnie jako niespodzianka. Więc mamy tak, dalię. Mamy... Wziąłem tego masę. Pomieszam to równo. Mamy jakąś lilię orientalną. Tu mamy mieczyki. Raz. O, dwa opakowania nawet tych mieczyków. Co tu dalej? Tu nawet nie wiem, co to jest. Brałem po prostu to w takiego kosza dużego. Irys. Co tu dalej? O, to ładne. Też dalia. Dekoracyjna. O, to 9,90 akcesoria do grilla. Co tu dalej? To nawet nie wiem, co to jest. Ale podoba mi się. Słuchajcie, po prostu to wsadzę do ziemi i podleję. Nic tu nie będę robił. Co urośnie, to urośnie. I znowu mieczyki. Więc tak oto wyglądają zakupy kwiatowe. I tak jak powiedziałem, tutaj zasiejemy przy samej siatce zasiejemy te kwiaty w cebulkach. Zobaczymy, co z tego wyrośnie. A tutaj damy te róże. Raz, dwa, trzy. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Chciałbym, żeby fajnie coś tutaj urosło z tego.
Co za uparte te samolociska dzisiaj, no. Dobra, nieważne. <laughs> A tutaj co zasialiśmy w sobotę. Na razie nic nie puściły cebulki, no bo nie miały prawa puszczać. Dobra, zabieram się do roboty. Zrobimy sadzenie i zaraz do Was wracam. Zabieramy się za sadzenie. Zaczniemy od tych róż. Tu są te cebulki, to za chwilę. Tak jak powiedziałem, trwają wyprzedaże w marketach budowlanych na działach ogrodów. I powiem Wam, że ceny są naprawdę spoko. Co tam mnie straszy? Ceny są naprawdę spoko. Za takie różyczki, mówię, po 11 zł zapłaciłem. Jakby je tutaj rozsadzić? Niezależnie czy ta jest fioletowa, czy taka różowo-fioletowa, to ją damy tutaj na brzeg. Żółtą po środku, a tą taką żółto-różową damy w tamten kącik. Zaczniemy od tego w takim razie. Mówię, to jest niespodzianka dla małżonki. Nie wie o tym, co ja tutaj wyczyniam. Damy tak, damy ją trochę od płotu. Gdzieś tu. Żeby też tutaj... O, dobra. Wykopiemy taki dołeczek. Tu jakiś korzonek czegoś. Dużo ty potrzebujesz? Dużo. Dobra. O, poleciała reklamówka, zaraz sprzątniemy. Taki spory dołeczek, bo widzę, że długa ta. Odsunięte od płotu, bo jak ona się rozrośnie, żeby się nie opierała bezpośrednio o płot. Małe łopateczki, chyba z Lidla. Co to za korzeń? Tu jeszcze jakieś wykorzenienia. Cyk. Cyk. Damy jej trochę luzu. O. Dobra, wejdzie to całe? Wejdzie, dobrze. Także, o, tu coś jest napisane. Róże z kolekcji Painted Collection posiadają zaskakującą ferię barw, tworzącą fantazyjny platany miks, bardzo efektownie wyglądające w ogrodzie, gdzie wyróżniają się z otoczenia dzięki swym żywym kolorom.
Sadzenie. Przed posadzeniem namoczyć korzenie przez 2 godziny w wodzie. Wykopać dół o głębokości 50 cm i szerokości 50 cm, obficie podlać. Aha, na pewno mam na to czas. Dobra, wykupimy trochę szerszy. I to wszystko. Nie będę tutaj żadnej filozofii. 50 cm, no już lecę. I 2 godziny jeszcze namaczać korzenie. Dobra, tam się dobrze podleje. Też będzie dobrze. Zobaczymy, czy się przyjmie. Tak jak mówiłem, ogrodnikiem nie jestem, a zobaczymy, czy w zwykły sposób po prostu sadząc i podlewając czasami też się pewnie da. Och, dobra. Cyk, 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 cyk. O, tu damy to jako podściółkę. Cyk, cyk. Przemieszamy z glebą. O, hop. O. O, i tyle by było z tego. Dobra. To po coś ty to tak kopał, taki dół? Jeszcze. Coś się już urwało. Aha. Cyk. O, mamy tu taką kubkę. Dobra. To jest jedna. Drugą. Tą żółtą. Damy w tej samej linii w odstępie.
A ta co? A, jakieś inne instrukcje. Też namaczać. Nawóz organiczny, ziemia. Przycinać. Kwitnie. Inspirowana damasceńskim zapachem. Boże, jak ja lubię takie wymysły. Wsadź różę i niech rośnie. Dobra, odstęp troszeczkę. Gdzieś tu. A nie tutaj. Dobra. Ziemia niedawno orana, to jeszcze miękka. To niech nie narzekają. Namoknie se od podlania ten korzeń. Aha. Dobra, styknie. Cyk. Znowu to samo tutaj. Damy tego, w czym była zasadzona. O. Dobra. Dobra. Przemieszamy troszkę z ziemią. Co to mi do oka lecisz? W którą stronę, żebyś rosła? W tą. Dobra. O. Widzicie? Coś mi do oka włazi. To będzie żółta. O. I teraz damy ostatnią. To zostawię małżonce, może jej się będą przydawały. I ostatnia tutaj tak na wejściu. Ładnie będziesz. Gdzieś tu. Dobra, tu. Tu, tu.
Nie mam tu planu ani pomysłu na zagospodarowanie tej działki. Zresztą tak od początku było planowane, że nie ma planu. Po prostu chciałbym, żeby zarosła sobie od sasa do lasa. Czyli tak po swojsku. Zależałoby mi na takim wiejskim ogrodzie, ale to mi się chyba nie uda. Nie sądzę, żeby mi się tak udało zaplanować, żeby wiejski ogród wyrósł. No ale cóż, zobaczymy. Te róże to pewnie parę lat, żeby trochę lepiej pokwitły. Oczywiście, nawet nie ma co marzyć. Ale może coś się z tym już wydarzy. Oczywiście tu sobie zrobię takie szpalerki ogrodowe. To na razie jest tymczasówka. Tu ta sama instrukcja, ta sama. Rzucimy tu. Mam super doświadczenie w ogrodnictwie. To znaczy sadziłem pelargonię na balkonie <laughs> i róże na cmentarzu u babci, więc jest wybitne. Moje osiągnięcia są w tym temacie. Ale się nie zrażam. I zobaczymy, co z tych moich cudawań wyniknie. Dobra, w którą stronę ty tu będziesz rosła? Może w tą. Dobra. Dobra. I zobaczcie, tym magicznym sposobem mamy trzy róże posadzone. Teraz tutaj, w tym miejscu, będziemy sadzili te cebulki różnych kwiatów i mam pomysł na to, żeby to od razu pomieszać. Na tym obszarze, odgradzając się od malin, czyli zaczynając mniej więcej tu, robimy małe nasadzenka. Cyk, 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 cyk. Mała dziurka.
O, to jeszcze jakiś kłak się znalazł. Może tu jeszcze po środku. Hyc. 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 I teraz tak. Damy cebulkę tego tutaj. Cebulkę tego tutaj. Także jak chcecie komuś sprawić niespodziankę, to można to zrobić naprawdę niewielkim kosztem. Ile mnie kosztowało te 5 opakowań czy 6? Po 3 zł. To na przykład tu wsadzimy. O. Dobrze by było je tak zasypać, żeby potem małżonka nie widziała, że miała niespodziankę, że coś tutaj wyrosło. Tu damy coś takiego. Tu też damy coś takiego. A tu damy taką małą. O, a tu damy, tu damy taką małą. O. Dobra. No i co, słuchajcie, ja kopię dalej, jadę do tego drzewa. Słuchajcie, zasiałem. Dotąd mi starczyło, nie do końca drzewa. Może za gęsto siałem, ale nieważne. Tu w tym prostokącie powinna urosnąć armia kwiatuszków. Oczywiście w przyszłości dalekiej lub niedalekiej zobaczymy, jak będzie siły i czasu starczyło. Chcę tutaj zrobić takie kwietniki, takie płotki wydzielone. Już mam pomysł na to, jak to zrobić. Tak samo tam tutaj wydzielę. Tak samo pod domkiem. Tu, gdzie siałem w sobotę w poprzednim odcinku. Tutaj wydzielę taki płotek własnego pomysłu.
I tutaj, gdzie te róże rosną, też taki tutaj się kwietniczek zrobi. Także mam nadzieję, że to wykiełkuje. Teraz się zabieram za podlanie tego. Więc wracam za chwilę do Was. Potem zrobię sobie obiad. Na koniec podleję trawnik, choć niby trawnika się nie powinno podlewać w dzień, jak jest słońce, ale są chmury, więc to nie powinno być z tym problemu. Widzicie, padało wczoraj rano, <coughs> przepraszam, i dalej jest tutaj mokro, w związku z tym nie powinno być z tym problemu. Tu widzę, najlepiej wychodzi trawa. Ona najlepiej tu wychodzi, dlatego że prawdopodobnie sąsiad jak podlewa swoje, to podlewa też wodą, a on częściej tutaj jest niż ja. I dlatego to lepiej wychodzi. No nic. Dość gadania. Zabieramy się za podlewanie tamtych kwiatów, cebulek i różyczek. Dużo wody naleciało do studni po deszczu. Masz od razu trawnik. Podlewaj się. Tam było w instrukcji, że mają 2 godziny namaczać te. To masz tego błotka. Dobra, bo błoto zrobisz. Sprawdzimy, czy jest dużo wody po deszczu.
Spadaj.
Słuchajcie, tego grilla chyba nikomu nie trzeba przedstawiać. Już jest film z zeszłego roku na moim kanale o nim. Tania chińszczyzna. Weź ty tu jakimś miejsce stabilniejsze znajdź. Tania chińszczyzna. Służy, działa. Jest fajnie. Zrobię sobie obiadek. I aż taki duży to mi nie jest potrzebny. Dobra, wystarczy tyle. Podpałki płynnej nie mam, ale mam taką kostkową. Też fajna. Gdzie ja tę podpałkę płynną postawiłem? No nie wiem. Takie kosteczki, o. Wystarczy powpychać w parę miejsc. Ładnie się zapalą. Damy więcej, żeby na pewno, żeby był pewniak.
No więc to będzie, słuchajcie, pierwszy grill. Krótki, bo krótki. I samotny, ale czasami niestety tak trzeba. <gasps> Dwie zapałki. No to oby się udało. O! Kosteczki od razu się zajmują. Fajnie. Trochę dymią. Dobra. Źle to zapalił, bo się nie chcą zapalić teraz. Nie wsadzisz łapy. No nieważne. W porządku. Grillek się będzie rozpalał teraz. Jak się rozpali, przyszykuję tutaj sobie stoliczek. Stoliczek może nie, ale talerzyk. O, takie coś sobie kupiłem. Nie wiem, czy zdrowe, czy dobre, ale kurczaczek, więc powinno być ok. Więc niech sobie się tu rozpala i wracam do Was później. No i co? Robota na dzisiaj skończona. Kwiatuszki posadzone, kwiatuszki niespodzianki posadzone. Różyczki, krzaczki, zobaczymy, co z tego wyniknie. Tak jak powiedziałem, po prostu wsadziłem, zobaczymy, co z tego będzie. A że nie samą pracą człowiek żyje, to czas na mały odpoczynek. Jeżeli ktoś jest taki normalny jak ja, to znaczy nie potrafi odpoczywać, to taka działka jest wyśmienita do tego, żeby nadmiar energii, chęć do pracy wykorzystać, bo naprawdę na tak małym kawałku ziemi jest wiele pracy, można coś zrobić. A tymczasem dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu. Zapraszam do oglądania, subskrypcji, lajkowania, komentowania i życzę smacznego.